Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Metrix i...
Już gór.
Siema. No i gramy no Bedwarsach, mapa Dinoland, także jest Chillera, Utopia, a Boże, nie z tej strony. Dobra.
No, bez sensu to jest.
No ale i tak już lecimy do sąsiadów. Kurwa, wyjebałem się?
Nie!
Po trzech blokach. No, spoko. Nie, ale ja nie jestem widzowie jaki...
<laughs>
No nie, no też się wyjebał.
Chociaż po siedmiu. No bo każesz jakieś speedbuildery.
Nie, ja ci nic nie każę. Typ jest u nas. Spadł? Nie, no kurwa, typ sobie jakiś... Chodź!
Nie chce mi się. Daleko jest. Wyjebał mnie.
Dobra, najebali mnie. We dwóch. Zamiast jeden iść do nas, to nie.
Kurwa, sam to siedzę.
Dobra, ja tam idę go wyjaśnić.
<laughs> Się zrobię.
Patrz, już biją mieczem. <laughs> Ale ten bije szybko mieczem, ja pierdolę. Pa, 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 co? No, come on, bitches. O kurwa. Ty, bo oni górą lecą. Pa, jak się buduje, jebaniec. No ja pierdolę, łóżko nieobudowane, idę obudować.
Patrz.
Plecy! Idę! No dobra, nice.
Idę. <laughs>
Nie, spokojnie, spokojnie, Łóżgor. Nie denerwuj się, gramy.
Nie mam się denerwować. Minecraft to jest bardzo przyjazna dla graczy, emocjonująca gra. W przeciwieństwie do Rocket League'a.
No. W przeciwieństwie do Denisa.
Nie no, tenis jest fajna gra i bardzo łatwa. Naprawdę, no. Nie ma co się denerwować, grając tak cudowną grę.
Ok. Dobra, ja już jestem na środku, typie. O kurde, ej, przyps! Kurwa. Kurwa, przyps! Pomocy! Cofaj!
Gdzie, co?
Cofaj na środku! Jestem na emach.
Dobra. Nie będę goni się.
Goni mnie.
Ej, plecy, plecy! Ej, on w ogóle wiedział o mnie, że jestem na plecach jego.
Kurwa, co jest z nim w ogóle? No nie, no kurwa.
Drugi!
Jeszcze inna drużyna, no. Odsuń się! Pierdolę! Ja! Spadłem. Trap triggered miałeś, nice.
Chciał pokonać mistrza tej gry.
Dobra, ja odpalam Trap Triggered.
Gdzie?
Znowu. A mamy w ogóle jakiś... Dobra, mamy. Znaczy Trap Trigger, Escape Room może, dobra. Tak zrobimy. Ty tam lecisz do sąsiadów? No dobra, to leć. Leć, leć, no nie, ten zebrał M i spierdala, no. Co za chuj. Emocjonujący pojedynek.
O! Z łuka dostałem! Piękny mam łuk.
Pinki. No dobra, no. Jak tam chcesz. Łuk mogą mieć, ale chuj zrobię z niego.
Nie no, właśnie mnie zabili. I to jest... I to się rodzi problem.
To jest jeden strzał na milion.
Dobra, ja kupuję TNT-ka. A ja się przyszykuję na nich.
Dobra, chillera utopia. O kurwa, leci frajer do mnie.
Dalej, wracamy się. Napierdzielamy typów. Połóż tutaj emeraldy, tam co tam miałeś. I lecimy na chillku.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak, no to było pewne, że oni będą mieli dostęp do diamentów, do emeraldów.
Wait a minute, gościu, wait a minute.
Nie, no ty w bazie siedzisz jak pizdeczka.
Poczekaj, czekaj, wait a minute. Musiałem ulepszyć tylko tego i spierdalam już.
Nie, no ja dostaję już z łuka, no. Gdzie ty jesteś?
Dobra, gościu, spierdalam tam do ciebie. Łuk to chuj, tak. Ja pierdolę, ten ma strzałę w łbie, nieźle.
No właśnie takiego heada dostałem, że to szok.
No to jak ci strzała przebiła łeb, to już powinieneś kurwa mać.
Dobra, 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 leci pierwszy, leci pierwszy. No kurde, gdzie ty jesteś?
Zjebałem się, kurwa.
Nie, no ty jesteś. O jebana, z kim ja gram?
Zobaczysz na odcinku. <laughs> Sorry, Łóżgor. Dawaj od sąsiadów, kurwa mać. Albo ty od jednej strony, ja od drugiej. Nie wiem, jak tam chcesz, to zrób.
Ja już nie gram. Nie no, kurwa, weźmy się ogarnijmy, no.
Kurwa. Ja tu nie mam przejścia do nich.
Od jakiej strony idziesz?
Od prawej.
No to idzie od środka. Różowy.
A ten typek tu już ci... Kurwa. Nie wiem, czy on tu leci, czy jak. Ja pierdolę, co dało.
Jest na swoich elementach.
Czekaj, kurwa, bo ja tu muszę potrzebować tych. Dobra, dwóch jest tu. Dobra, idą.
Ej, ja...
Ja nie zabijam go. Nie mają?
Dobra, łatwo. U nas! Do nas idą, do nas idą! Dedaj! Szybko!
Dawaj, rozjeb im. Ich. Jeden ci został.
Kurwa, jebany fiut.
A, bo to jest aqua.
Niech spierdala.
Kurde. Dobrze, nice. Fajnie, fajnie. Podobało mi się to.
Masz jakiś ten?
Tak.
Dobra.
A co ci chodziło? A diamenty?
Ta.
No to miałem.
O kurwa. Dobra, ja jeszcze kupię trap trigger. Ale typ tu wbił w ogóle z tym, z kilofem zajebistym. Więc no tak trochę.
To jeszcze deski muszę rozwalić.
Ile potrzebujemy jeszcze ten. Fajnie, jakbyśmy mieli ten.
Tego.
Jakiś.
Tego.
No wiesz.
Tego.
Emeralds. Emeralds, kurwa. Ty, zielony! Help, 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 help! Nie spierdol tego.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
O kurwa, plecy. Ja pierdolę.
A, dobra, uciekaj, uciekaj.
Pomóż. Kurwa no. O, zajebiście.
Zajebiście. Super.
Masz jakieś emy?
Tak.
Dobra.
A mnie goni pink. Strzelaj ktoś do mnie.
Chuja, zrobi ci. Dawaj.
Gonimy pink. Ej, weź go tam.
Dobra, nie goni cię już. Debil to jest. Dobra, teraz chyba goni. Jest tu. I goni go Green. O nie, on ma łuk, spierdalaj!
No właśnie wiem, chciałem.
Ale on jest chujowym łucznikiem. Dobra. Debil! Ja pierdolę, co on zrobił? Perełkę miał.
10 HP. Masz go?
Ta.
Super.
Ale ten jest na... Kurwa, na naszym drzewie. Ja pierdolę z łukiem. Co on zrobił? Ale się trzyma.
Ucieka, ucieka na diamenty. Nie trafił! Kurde, trafił już. Dobra, pojedynek łuczników, zostaw mi emeraldy.
<laughs> Pojedynek łuczników.
Kurwa. <laughs> Zabijesz mnie. Łuk leży w skrzyni.
Kurwa mać.
<laughs>
Chłopie, wiesz, jak on z łuku napierdala? Ja od niego.
Au, nie mam. <laughs> Dostałem. Ej, łuk sobie wejść do skrzyni.
<laughs> Ja pierdolę, serio masz łuk? Kurwa, 11 emeraldów. <laughs> Dawaj pojedynek łuczników, kurwa. Dawaj go tam.
Jeden.
Chodź, chodź, chodź! Kurwa.
Nie, to debilem jesteś.
<laughs> Co to było? Jakiś przegłos miałeś. Jeszcze z łukiem spadłem. Nie, żartuję. Dawaj go! Weź go tam. Kurwa, jebany chuj! Ja pierdolę, kurwa, jak on
Dostał, dostał.
Jak on napierdalał z tego łuku.
Zabiłem go.
Nie, no dobrze, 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 ale...
Właśnie kiepski był. Ja byłem lepszy od niego.
<laughs> Zobaczysz na filmie, kurwa, jak on mnie napierdalał. Ty masz po prostu farta życiowego.
Znaczy, ej, jak ja widziałem ten twój dzisiejszy odcinek, to się załamałem, jak tu w łuku strzelasz, nie?
Ale nie, bo to wiesz, to był stary jeszcze...
Naprawdę.
Nie, to był... Który dzisiaj wleciał odcinek? Ja już nie pamiętam.
Nowszy jakiś.
Nie wiem.
Ja się załamałem.
Kurwa. Ale chuj z tym.
Naprawdę.
Czasem się zdarza, ryży, nie? Co nie? Czasem się zdarza, no.
Jeszcze jak?
Szczególnie kiedy my gramy. Kurwa, łóżko chciałem rozwalić, S.
Aqua i Green zostało.
Dobra, do nas już nie ma podjazdu.
Mówisz?
No.
O, po 3 emeraldy na środku.
Znaczy i tak jak ktoś nam będzie chciał rozwalić, to i tak rozwali, ale zrobiłem ten obsydian. Znasz to powiedzenie, nie? Jak...
Aqua na środku idzie na diamenty nasze. I zielony za nim. Ej, generalnie to się nie mogę wywalić.
Dobra,
Tak, w dwójkę idą, uważaj tam.
nie wiem, czy oni się nie teamowują.
Ej, ja mam 15 emeraldów, 9 diamentów. Nie mogę zginąć, czaisz.
Tak.
Czaisz bażantę.
Ja pierdolę, jak się ty buduje w ogóle. To jest tragedia. Brawo. Poradzisz sobie z nim? Ja nie przejdę. Spierdalaj jak coś. A nie, to...
Kurwa, gdzie ty jesteś?
Spierdalaj!
Pomóż! Dzięki. O, ale mi dupsko uratowałeś.
Kurwa.
Wielkie, wielkie, wielkie dzięki.
Ale tu był problem z przejściem w ogóle, kurwa.
No dzięki, dzięki.
Dobra, kurwa. Wyjebane w to. No to już jest. Dobra. Show me your hands. O kurwa, co ja mam w tym w ogóle? Dobra, łuk się przyda. Który to jest łuk za 8? O Jezus, ja mam 18 tych. Czemu ja sobie nie kupię zbroi? I sobie już kupię to, ale to będzie na... O kurwa.
Nick mi się pojawił. Zielony.
Ja muszę się wyjebać, bo ja nie mam tego, miecza.
Jak bije! Ej, ale on jest mocny. On ma taktykę chodzenia wokoło i bicia. Tak kółka robi wokół ciebie, nie? I on trafia, a my go nie.
No bo to jest gościu najlepszy. Dobra, dawaj. Zapierdalamy kogoś, bo widzowie chcą wina zobaczyć jakiegoś akcję. Jakieś akcje, a nie jakieś szmaciarze. No nie no, idzie fiut.
A wiesz co, ja się jeszcze... Kurde.
Dawaj, ja tu jestem z tobą. Ty, bo on idzie, na serio. Dobra, ja cofam.
Idź na bazę, a ja odłożę to do Ender Chesta i wrócę od sąsiadej strony.
On do mnie nie idzie w ogóle. Chyba że on się tepnął do mnie.
O, emeraldy mają te.
Aha! Okej.
O. Ty, wybieramy się do nich, tak?
I don't know, I don't know.
Tak? Do kogo idziemy? Mów szybko.
Kurwa, do tych, co mają łóżko, czyli green.
Czekaj. No to dawaj.
Dobra, poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę.
Nie ma czekania.
Dobra, tylko muszę coś zrobić, która się przyda. W napierdalaniu. Zobacz na odcinku, co chcę zrobić. Dobra. Dobra. Dobra, ja wpierdalam już się tam. Który jest dobry? Ten taksi czy ten sos Leo, czy coś?
Nie pamiętam. Gdzie oni mają łóżko?
Nie wiem, kurwa, po lewo, po lewo, po lewo.
Tutaj mają.
No, tak. Dawaj tam do nich.
A generalnie to sąsiedzi byli akurat ten. Akurat z zielonymi się jeszcze nie pozabijali? Lul. Weź te diamenty i wyjeb. Ty. Ale tam jest... To są zieloni?
Nie. Tak. Kurwa mać.
Dołem, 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 dołem. Kurde, ten tyka nie wziąłem. Uważaj.
Kurwa!
Uważaj.
Odkryte łóżko, odkryte łóżko! Kurwa, jest!
Zajebiście.
Elegancko. No i został jeden chuj.
Akurat. Czego mieli?
Nie pojęcia.
I kupiłeś klofa?
Znaczy...
I to rozwaliłeś, czy...
Nie, oni mieli tylko jedną warstwę ten, z wełny, taką mieli tylko. Tak jakbyś zaczynał gierkę.
Nieźle.
Także... Teraz tylko wyjaśnić tego...
Znaleźć.
No. Ale widzowie już wiedzą, że to jest wygrana gierka. Chociaż...
Jest.
Chociaż jeszcze nie. Ja nie wrzucam widzowie tylko wygranych gierek. Także oglądajcie do końca.
O, znalazłem.
To wyjaśnij go tam.
One tap. Essa.
Dobra. No to co, GG widzowie. Nagrywałeś to, tak?
Jest.
Dobrze, no to co widzowie, dzięki za grę w kolejnym odcinku. Do następnego Essa.
Essa, essa.